Jeśli twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. I jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie umiera i ogień nie gaśnie.
Ufam w Bogu w nieszczęściu mym, że On mnie pocieszy.
Kruk zszedł z oblodzonej drogi i ruszył przez zamarznięte jezioro. Miał przed sobą kilkanaście minut spaceru po lodzie. Po drugiej stronie czekała odśnieżona szosa prowadząca prosto do Sokółki. Kruk słyszał tylko swoje kroki. To dobrze. Wolałby, żeby teraz, w nocy na bagnach, nikt za nim nie szedł. Szczególnie on. Wielki chłop mieszkający na odludziu, właściciel wyspy otoczonej jeziorem i bagnami, który mógł być kimś, kto porywa, okalecza, może nawet zabija. Z drugiej strony od tego samego wielkiego chłopa bił ogromny spokój. To nie był facet, który coś ukrywał. Mówił, patrząc głęboko w oczy. Mówił tak, że chciało mu się wierzyć. Ale przecież właśnie tacy są ci najgorsi, magnetyczni, uśmiechnięci, godni zaufania. Więc jeśli on był tym, kogo Kruk szukał, spacer przez bagna i zamarznięte jezioro był idealnym momentem, by policjant zniknął. Nikt by się nie dowiedział. Może na wiosnę kilku kajakarzy w chinosach trafiłoby na jego spuchnięte, zjedzone do połowy ciało. A może nie.
Kruk założył kaptur i przyspieszył. Od 2 miesięcy w okolicy trzymał mocny mróz. W sobotnie wieczory nastolatki pożyczały 16-letnie BM-ki ojców i wjeżdżały na lód, żeby popisać się przed dziewczynami i zasłużyć na coś więcej niż spojrzenie spod zbyt długich sztucznych rzęs. Zazwyczaj im się to udawało. Mniej dzięki popisom na jeziorze, bardziej przez brak konkurencji. Jeszcze wczoraj Kruk widział na jeziorze chłopaków w BM-kach, więc jeśli lód utrzymywał 1,5 tony blachy, to jego również powinien utrzymać. 4 dni wcześniej Adam Kruk wszedł na plebanię parafii Chrystusa Króla w Łodzi. Minął dwóch mundurowych, przeszedł długim korytarzem wyłożonym wyblakłym dywanem i skręcił do gabinetu proboszcza. Już od kilku miesięcy Kruk nie brał żadnych tabletek. Jeszcze wtedy w Białymstoku postanowił sobie, że więcej nie będzie zagłuszał tego, co ma w środku. Dlatego zrezygnował z opioidów, psychotropów i wszystkiego w kształcie tabletki. Złapał się nawet na tym, że przestał sięgać po MMM-sy. Taki odruch. Natura, szczególnie natura kruka, nie znosi pustki. Dlatego Adam kupił sobie zapalniczkę. Niektórzy zagłuszają swojego wewnętrznego potwora wielkim zegarkiem na stalowej bransolecie, inni odmawianiem różańca. Kruk robił to zapalniczką. Pomagała mu się skupić, pomagała mu myśleć albo nie myśleć. W gabinecie pod oknem, twarzą do ziemi, leżało ciało starego księdza. Jego sutanna wymazana była krwią na całej długości, jakby proboszcz tarzał się w niej, próbując wytrzeć krew z podłogi. Kruk przykucnął, kompletnie ignorując dwóch policjantów, którzy ruszyli w jego stronę.
Znałeś go?
Wszyscy policjanci wiedzieli, że Kruk jest dziwny. Na miejscu zbrodni często rozmawiał sam ze sobą, czasem machał rękami, czasem krzyczał, więc kiedy mundurowi usłyszeli pytanie, zrozumieli, że Kruk nie zadał go im, ale ciału. Zatrzymali się w pół kroku, zostawiając go w spokoju.
Uderzył cię w głowę. Upadłeś na plecy. Spojrzałeś na niego, a on nie chciał, żebyś na niego patrzył. Więc walnął cię jeszcze parę razy, aż przestałeś się ruszać. Ale ty nadal patrzyłeś, więc przewrócił cię na brzuch. Może dlatego cię zabił? Przez ten wzrok? Może gdybyś tak na niego nie patrzył, to byś teraz żył. Wystarczyło, żebyś na niego tak nie patrzył. Wtedy by cię nie uderzył. Ty byś nie upadł, krew nie rozlałaby się po podłodze, nie umarłbyś. On by się odwrócił i wyszedł.
Panie komisarzu!
Kruk zauważył, że już nie kuca, ale stoi. Stoi na środku gabinetu proboszcza, tuż obok ciała, butami we krwi.
No, ślady pan zaciera.
Ciemne adidasy przyklejone były do podłogi czerwoną mazią. Jak to się stało? Kruk nigdy wcześniej nie wlazł buciorami w ślady na miejscu zbrodni. Anka mówiła mu, że jest przemęczony. Szef mówił, że potrzebuje urlopu. A Kruk wiedział, że to, czego mu trzeba, to poród. Chce, żeby mały już się urodził, żeby to czekanie minęło. Wtedy może przestanie włazić buciorami w krew zabitego proboszcza. Przestanie zachowywać się jak amator.